Cześć, tutaj Natalia, wasza ulubiona kocia behawiorystka. Dzisiaj przychodzę do Was z prywatą i z takim pytaniem, a co jeśli byłam na konsultacji behawioralnej i behawiorysta wcale mi nie pomógł? Słuchajcie, zawód kociego behawiorysty jest w Polsce nieregulowany przepisami, co oznacza, że każdy, dosłownie każdy może się nazywać kocim, czy psim, czy jakimś innym behawiorystą i jest to zupełnie zgodne z prawem. Chociażby nie miał żadnego wykształcenia, żadnego kursu, ani nawet kota czy innego zwierzęcia na oczy nie widział. Dlatego, jeśli chcecie profesjonalnej porady behawioralnej od człowieka, który naprawdę wie, o czym mówi, to sprawdzajcie jego wykształcenie, pytajcie o jego certyfikaty, pytajcie, jakie szkoły skończył, pytajcie o jego kompetencje, jakie ma doświadczenie, być może jakieś referencje. Nie wybierajcie kociego behawiorysty po taniości, nie wybierajcie go w ciemno, zróbcie chociaż podstawowy research, żeby po prostu nie wyrzucić kasy w błoto. Pamiętajcie, że na świecie są ludzie, którzy chcą robić interesy i zbijać pieniądze na różnych szczytnych i fajnych pracach, typu praca ze zwierzętami, i wśród behawiorystów naprawdę, tak zwanych behawiorystów, zdarzają się takie właśnie trochę zgniłe jajka. Więc um, jeśli chcecie uniknąć takiej sytuacji, to sprawdzajcie jeszcze raz poziom wykształcenia, zadawajcie pytania specjaliście. Jeśli on nie ma nic do ukrycia i jeśli jest naprawdę dobrym specjalistą, to odpowie na te wszystkie pytania. A jeśli Wam zaleci jakąś konkretną terapię behawioralną, to pytajcie, z czego owe zalecenia wynikają. Jeśli y, proponuje Wam suplementy uspokajające dla kota, to zapytajcie, jakie, dlaczego i jak te suplementy działają. Jeśli proponuje feromony, to też pytajcie, z jakiego powodu. A jeśli proponuje jakąkolwiek inną terapię, to pytajcie o mechanizm działania. W ten sposób też można się zorientować, czy mamy do czynienia z dyletantem, czy z kimś, kto naprawdę zna się na rzeczy.